Ty tu żyjesz, ja tu żyję, ja tu żyję, ty tu żyjesz. To jest moje miasto, za które ja nawet zginę. Tu się urodziłem, wychowałem, teraz kształcę. Kolejny dzień nadziei, o który ja zawsze walczę.
Ja tu żyję, ty tu żyjesz, każdy ma swoją zajawkę. Jedni ciągle siedzą w domu, ja odwiedzam swoją ławkę. Masz tu rymów dawkę, to jest moje piękne miasto. Choć mieszka tutaj wielu, ale nie jest wcale ciasno. Spójrz czasem na te piękne krajobrazy. Mikrofon w mojej dłoni, jak u króla berło władzy. Boiska, szkoły, murki i osiedlowe parki. Jakbyś to zobaczył, to na plecach czujesz ciarki. My tu żyjemy, to jest nasze piękne miasto. Jak mnie nie rozumiesz, chyba wyrażam się jasno. Dzieciaki w piaskownicy sięgają po łopatki. Posłuchaj mojej gadki, jadę wierszem na ten temat. Ja tu żyję, ty tu żyjesz, bo się życia nie wybiera. Tu miła atmosfera, kiedy stąd wyjeżdżam, czuję smak utęsknienia. Nowa Sól wyłania się z podziemia. Ta. Ja tu żyję, ty tu żyjesz, ty tu żyjesz, ja tu żyję. To jest moje miasto, za które ja nawet zginę. Tu się urodziłem, wychowałem, teraz kształcę. Kolejny dzień nadziei, o który ja ciągle walczę.
Ty tu żyjesz, ja tu żyję, ja tu żyję, ty tu żyjesz. To jest moje miasto, za które ja nawet zginę. Tu się urodziłem, wychowałem, teraz kształcę. Kolejny dzień nadziei, o który ja zawsze walczę.
To te miasto, na które codziennie patrzę. Godziny upływają, życie idzie jak w teatrze, a ja dalej patrzę, co się wokół mnie dzieje. Posłuchajcie przyjaciele, zachodni wiatr wieje. Tutaj żyjemy, choć wcale nie jest łatwo. Mam taką wiarę w siebie, że przepłynę Odrę tratwą. Kocham to miasto, moją szkołę O H P. Będę miał w sercu, na dobre i na złe. Każdy o tym wie, choć to miasto jest nieznane. Podziemne podanie, nowosolskie nadanie. Masz tu kolejne wejście o nowosolskim mieście. Dla mnie ono jest bezcenne, takie jest moje podejście. Grupy H M S-u, bez żadnego stresu. Zapraszam pogadać, bo to klucz do interesu. Ja tu żyję, ty tu żyjesz, ty tu żyjesz, ja tu żyję. To jest moje miasto, za które ja nawet zginę. Tu się urodziłem, wychowałem, teraz kształcę. Kolejny dzień nadziei, o który ja ciągle walczę.
Ty tu żyjesz, ja tu żyję, ja tu żyję, ty tu żyjesz. To jest moje miasto, za które ja nawet zginę. Tu się urodziłem, wychowałem, teraz kształcę. Kolejny dzień nadziei, o który ja zawsze walczę.
Znowu Nowa Sól, wita ciebie promień słońca. To jest moje miasto, mógłbym mówić tak bez końca. Małe, ale piękne, jak wyjeżdżasz na rowerze. Stare bloki, kamienice, wtedy mówisz ja nie wierzę. Tyle wspomnień, tyle miejsc, które co dzień odkrywałem. Jak byłem jeszcze mały, jak do życia dojrzewałem. Tutaj żyje każdy z nas, każdy kocha to miejsce. Parkour, deskorolka, o czym tutaj mówić jeszcze? Piłka nożna dla każdego, orliki są przy szkołach. Masz wolną chwilę, to zgadamy się pokopać. Przejść się, pogadać, tutaj nigdy się nie nudzi. Na fontannę, na kościół, gdzie mnie dzwon rano obudzi. To jest nasz dom, tutaj żyjemy na co dzień. Kocham tutaj żyć i powracać do wspomnień, które są bezcenne, tutaj szukam swego celu. Pomogą przyjaciele, a tutaj jest ich wielu.
Ja tu żyję, ty tu żyjesz, ty tu żyjesz, ja tu żyję. To jest moje miasto, za które ja nawet zginę. Tu się urodziłem, wychowałem, teraz kształcę. Kolejny dzień nadziei, o który ja ciągle walczę.
Ty tu żyjesz, ja tu żyję, ja tu żyję, ty tu żyjesz. To jest moje miasto, za które ja nawet zginę. Tu się urodziłem, wychowałem, teraz kształcę. Kolejny dzień nadziei, o który ja zawsze walczę.